Dnia 24 lutego 2022 roku o godzinie 5 rano Rosja zaczęła wojnę z Ukrainą.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Obecne działania wydają się być kontynuacją agresji sprzed 8 lat, kiedy Rosja najechała i w konsekwencji zajęła Krym. Wtedy również o godzinie 5 rano rosyjskie służby specjalne rozpoczęły aresztowanie działaczy administracji publicznej, głównie krymskich Tatarów. W lutym 2022 roku przed budynkiem ambasady rosyjskiej postawiliśmy wyłamane drzwi, aby pokazać światu, jak Rosja niszczy życie mieszkańców Krymu. A za kilka dni Rosja ponowiła agresywny atak na ludność ukraińską. Teraz włamuje się do ukraińskich domów za pomocą rakiet i czołgów. Ataki na niewinną ukraińską ludność prowadzi z lądu, powietrza i morza. Nie oszczędza domów ludności cywilnej, domów dziecka, szpitali i szkół. Grozi całemu światu użyciem broni nuklearnej. Ukraina jest spokojnym państwem. Nigdy nikogo nie zaatakowała w swojej historii. Jej drzwi były zawsze gościnnie otwarte. Dzisiaj miliony Ukraińców straciły swój dom. Ukraina się broni. Drzwi Ukrainy chronią teraz cały świat. A żeby Ukraińcy wytrwali, cały świat musi się zjednoczyć.